Ostatnio spory szał zrobił ten płaszczyk. Wcale się nie dziwię, bo kolor jest naprawdę wyjątkowy, no i właśnie ten kolor też jest jego przekleństwem. Bardzo rzuca się w oczy i mi przynajmniej jest go trudno wystylizować, ale dziś podejmuję rękawice. Stawiam na taki czarny, długi golf, który będzie dosyć dopasowany, no bo płaszczyk jest oversize'owy. I do tego dobrałabym po prostu jeszcze jakieś fajne buty. Żeby nie było tak monochromatycznie, to dodam takie dosyć długie kozaki w kolorze takiego grafitu, trochę jakby popielu. Wygląda to bardzo... No nie podoba mi się taka estetyka, ale zobaczymy z płaszczykiem. Do tego przydałyby mi się takie modne w tym sezonie kozaki, trochę oversize'owe. Ech, ale no nie ma. Bida w tym roku. Kukurydza tania, to butów nowych nie ma, proszę Państwa. Dobra, trochę koloru. No nie wygląda to źle z tymi kozakami, ale niewątpliwie, no nie, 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 muszę to przebrać. Mam czarne, ale płaskie, jeszcze z czasów studenckich. Teraz tak trochę pokracznie, kaczka dziwaczka. Jakbym miała spodnie jeszcze do tego. <laughs> No nie. Dobra, chyba mamy to. One są trochę takie... No jakie? Nie wiem, nonszalanckie, kowbojskie. One nie są dopasowane, one są bardziej takie luźnawe. No i myślę, że teraz to będzie miało ręce i dosłownie nogi. I teraz uwaga, uwaga. Tadam! No, w końcu ten kapelusz się doczekał. No dobra, zrobię coś szalonego. Zamiast czarnej torebki dodam po prostu czerwoną. I co myślicie?